Siódemka, będzie bramka. Może teraz? Nie ma, nie ma, nie ma. Fajnie zagrał, fajnie Muczonik. I...
Jest! Jaki gol.
O!
I niestety 2-1.
To tam, dziewiątka. Chciał jakiś streaming tutaj poprowadzić. Faul jest, faul jest.
Wow.
Kartka.
Tak jest. I to jest czerwona.
Dwudziestka. Za nami już 42 minuty dzisiejszego spotkania. Jak na razie Małapanew Ozimek ulega rezerwom Podbeskidzia Bielsko-Biała 1-2. A nie, bo już przegrywamy 1-3.
1-3.
Bramkę dla ekipy.
Tak. Tak jak oni tego, tak jak zaczęli. Mam 8. minutę drugiej połowy.
Siódemka. Własną wersję klucza stosuje.
Karny. I jest rzut karny.
Będzie zawodnik drużyny Podbeskidzia. Bliski obrony był nasz bramkarz.